Yo, siemanko, z tej strony Krabby, Krabby i Bobby i dzisiaj będziemy sobie grać w Clash Royale. I dzisiaj pokażę, i dzisiaj chyba wbijamy sobie nową arenę. Wy nie wiecie, jaką mam arenę, już zobaczyliście. Mam goblinową, niedługo wbiję nową. Powstało nowe. What? Co tu się dzieje w ogóle? To na początku nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subika i dzwoneczka. To przechodzimy do pierwszej rundki. Dobrze. Już mamy. I będziemy. O, od razu nam postawił Mega Knighta, robi się niebezpiecznie. I jeszcze...
O kurde, Inferno Dragon.
I jeszcze Inferno Dragona. To mamy przesrane, widzowie. To nam zniszczyli wieżyczkę. To trzeba pyk, zabić go. A, a jak Mega Knight skoczył, to ja go zabiję?
Mhm.
Nie, widzowie. Teraz kto napisze, czy no, no, kto na... Mam na was takie zadanie. Jak ktoś macie napisać albo wygram, albo przegram, a jeżeli ktoś napisze jak, jak przegram i się, i się przegram, to yy, zobaczę i dam serduszko, a jeżeli wygram i ktoś napisze wygram, to dam serduszko. Chyba wiecie już, którą odpowiedź dać. Dobra, musimy zabić. On pewnie postawi teraz Mega Knighta, więc troszkę będzie źle. Pyk. Niszczymy mu wieżyczkę. Niszczymy mu wieżyczkę i wygrywamy. I wygrywamy. Jak widzieliście, wygraliśmy rundkę z Mega Knightem i z Dragonem.
Dobrze. Mamy złoto i niedługo mam nową postać. Nowa postać. A dzisiaj postaramy sobie chyba wbić nową arenkę albo w kolejnym odcinku nową arenę. Więc spróbuję jeszcze raz. Próbujemy. Jakiś gościu bez drużyny. No troszkę słabo, ale nie będę narzekał. Wpadajcie też na kanał tam. Subskrybujcie na razie zły gościu. Bo bardzo łatwy, bo ma słabe rzeczy. Jak ma się słabe rzeczy, to można wygrać. Ogólnie. Dobra, postawimy mu za chwilę Blaze'a. Zbieram też skrzynki na, open, na opening, więc możecie mi też dać. Na przykład, żeby wam otworzyć jakieś skrzyneczki. Na przykład w Brawl Starsie. Ale, na, ale kiedyś bym otwierał w Brawl Starsie, ale tak na razie nie. Bo jeszcze nie mam Brawl Starsu. Miałem. Nagrałem ko. Ja, bo na komputerze to było tak średnio. Dobra. Teraz niszczymy go. Zniszczyliśmy mu wieżyczkę. Teraz lecimy mu na drugą wieżyczkę. Dobra. Zniszczymy mu drugą wieżyczkę. Chyba, ale on nam zniszczył wieżyczkę. No niebezpiecznie, że nam zniszczył wieżyczkę. Teraz musimy mu zniszczyć drugą i nie ma szans, żeby wygrać. Pyk. Dobra. Jeszcze sześćdziesiąt sekund było. To niszczymy mu. Jak, jak mu zniszczymy, albo to nie da, albo on nie da sobie rady zniszczyć, to wygrywamy. Oczywiście też zapraszam do mojego klanu Tarnobrzeg. I niszczymy wieżyczkę. Wpadajcie też na mój poprzedni odcinek.
Słabiutko. Niszczymy mu i wygrywamy. I wygraliśmy. Bardzo łatwe. Bardzo łatwo. Mamy nową postać. Oczywiście nowa postać. Bardzo fajnie, że nowa postać. Dobrze. Pokażę wam ogólnie co, bo jakie mogę mieć postacie. Niedługo już mam koniec, więc jak będzie jakiś koniec, to coś zrobimy. Dobra, tu są gemsy i giant chest. To może sobie zostawimy na kolejny odcinek albo na dzisiaj odcinek. Jak w ogóle dotrzemy. No ten mój deck mam. Dobra. Bierzemy Blaze'a. O, o. Bardzo słabiutko. On sobie wyskoczył. Dobra, on nam chyba zniszczy, no raczej zniszczył. Albo nie. Nie zniszczył. Weźmiemy mu taką minkę. Uuu, a mam mało H P. Trzeba teraz zrobić tak wieżyczkę, żeby nie mógł. Weźmiemy Blaze'a. Blaze'a. Czasami też przez Blaze'a można przegrać, więc tak Blaze to jest średnia postać, jakbyś chciał mieć. Zniszczył nam wieżyczkę. Słabiutko.
Ktoś skacz? No nie. Bardzo słabo powiem widzowie. On nam dotarł do środka wieży. A my mu nie zniszczyliśmy. No, słabo. Szybko. Musimy mu teraz atakować naszą armią. Dobra. Pyk. No. Ja tu wezmę teraz super Princem. No nie. Co on nam zrobił? Nie fajnie. Ale najgorsze. Co tu się dzieje, widzowie? Patrzcie na to. Można to szybko zniszczyć. Jak on to nam robi? On tam zrobił. Przegraliśmy. Przegraliśmy. Spróbujemy jeszcze tak. Chyba z ileś tam arenek. Minus dwadzieścia trzy pucharków. Słabo, pomału Mega Knighta. A Mega Knight to najlepsza postać. Ja jeszcze nie mam Mega Knighta, ale mogę odblokować, jak będę miał Mega Knighta. To będę mógł już dawać, jak ktoś dołączy. I też Inferno Dragon to sobie zmienię i będę też. Na przykład Inferno Dragon sobie zmienię, jak będę miał za. Myślę, że za takiego Blaze'a, nie wiem za kogo, ale tam za kogoś. To bierzemy. Nie wiem, która to jest ręka, ale chyba czwarta. Dobra, będziemy go niszczyć. Piszę mu. Dobra, bierzemy. Takie coś, no nie, patrzcie, co on nam zrobił. Bardzo słabo. Musimy mu teraz wziąć takie coś i nas zniszczył. Kolejny raz słabo. Wziął nam tego.
Niszczy, teraz on nam niszczy. Kolejny bijący. Kosze z rage'em. Niszczy, niszczy, niszczy. I zniszczona wieżyczka. Teraz bierze tą witchkę. What? Musimy ją zniszczyć. Ale nas wziął. Powiem, że mocno nas atakował. Dobrze. Niszczymy mu rzeczy. Niszczymy mu postaci. Teraz bomba. Szybko, szybko. Nie, nie, nie. Bardzo słabo. Teraz musimy te, tym go zaatakować. Jak mamy tego minera, to weźmiemy go tu. No, raczej chciałam go wziąć na tego Buga Buga. Nie wiem, jak on się nazywa, ale chyba Buga Buga. Hmm, my go nazywamy Buga Buga. No słabo teraz jest. Pyk, zniszczył nam. Teraz musimy wyrównać rundę. Rundę, rundeczkę. Pyk. Niszczymy mu szkieletkami. Teraz musimy tak. I teraz on biegnie, leci za szkieletkami. A my mu stawiamy rzeczy. Teraz bierzemy mu tornado. Tornado niszczy mu rzeczy. Bierzemy Dark Prince'a, żeby zniszczył Dark Prince'a. I bierzemy Wizarda. Teraz bierzemy jeszcze Legendary Archera. Nie wiem, jak on się nazywa, ale jakoś on się nazywa. Tornado, tornadeczko. Do Rage'a. I bierzemy szkieletki z Rage'em. Już nie mają Rage'a. Bierzemy Wizarda. Legendary Archera. Witchkę. Dobra, przyciągamy. Teraz mają przestronę, albo ja mam przestronę. Teraz biorę im Blaze'a. Dobra. Biorę im Legendary Archera. Biorę im szkieletki. Biorę im, nie wiem, jak on się nazywa, ale jakiś gościu z Rage'em.
I remis. Wyrównanie. No, jakby lepiej, no jakby lepiej mieć remis niż przegrać. Bo jeżeli się przegra, to się traci, a jeżeli jest remis, to zero pucharków się dostaje. I zero minus pucharków. Dobra, to weźmiemy Mega Knight. Mega Knight tyle kosztuje. Ten tyle, zobaczcie sobie tylko. Bandytka trzy, trzy, dwa, cztery. Fajnie. Też cztery. Raczej bym chciałbym mieć zamiast tego Dark Prince'a, to on sobie zmienię, jak będę miał dziesiąty level i zamiast jakiegoś i na przykład zamiast kogoś tam to sobie Legendary Archera, no to to by było na tyle. Pa, pa!